Idealny prezent dla policjanta, który ułatwi jemu lub jej niełatwą codzienną służbę. Sprawdzona latarka, na przykład taka polskiej firmy Mactronic, dużej mocy, z ładowalnym akumulatorem i kompletem akcesoriów, jak chociażby wymienne filtry. Dzięki solidnej budowie oraz wysuniętej koronie sprzęt zniesie trudy służby, a w skrajnych sytuacjach może być nawet użyty w samoobronie. Rękawice taktyczne, choćby takie jak te Hex Armor, o zwiększonej odporności na przecięcia i przekłucia, znacząco zwiększają bezpieczeństwo funkcjonariusza, chociażby podczas przeszukiwań czy doprowadzeń. Dobrze wyposażona, a najlepiej jeszcze wodoszczelna apteczka, taka jak ta polskiej firmy Medaid. Pozwoli funkcjonariuszowi zaopatrzyć ranę w przypadku wystąpienia jakichś urazów w trakcie pełnienia służby. Wreszcie techniczna odzież. Puchowa, polarowa, termoaktywna czy softshellowa zmniejszy obciążenie organizmu warunkami zewnętrznymi, wiatrem, wilgocią czy niską temperaturą. Wszystkim policjantom i policjantkom życzymy bezpiecznej służby. A pomysł na trafiony prezent dla nich znajdziesz na specshop kropka p l.